Turcja, Grecja, Egipt, Hiszpania. To są takie cztery kierunki, gdzie Polacy w okresie, zwłaszcza lata, podróżują najczęściej i najwięcej. Jeżeli chodzi o takie destynacje jak Turcja, Emiraty Arabskie, Katar, Kuba, Dominikana, to są jakby kierunki, do których wciąż Rosjanie, turyści rosyjscy latają. Każdego roku Dubaj otwiera nową atrakcję turystyczną. Więc to się też przekłada na wzrost zainteresowania ofertą. Udało się, jak najbardziej udało się.
Przyciągnąć turystę?
Jest to 100-procentowy sukces. Rzeczywiście Katar wypromował się tak, jak chciał, czyli Mistrzostwa Świata przełożyły się na turystykę. W tej chwili ilość odwiedzających turystów Katar jest bardzo, bardzo znacząca.
To ile kosztuje Arabia Saudyjska, na przykład, nie wiem, tydzień w Arabii Saudyjskiej?
Może oscylować dla jednej osoby w okolicach 11-12 tysięcy za osobę przy tygodniowym trzygwiazdkowym jakby pobycie.
Mhm. Rozumiem.
Dużo osób nawet jedzie dokładnie w te same miejsca, gdzie celebryta się fotografował, robił sobie sesję zdjęciową. To turyści bardzo często chcą jechać dokładnie w te same miejsca, zrobić zdjęcia w tych samych miejscach, więc powielają wiele sytuacji, wiele zdjęć i śledzą tych celebrytów i śledzą ich poczynania.
Dzień dobry. Dzisiaj witamy z gościnnych progów hotelu Focus w Łodzi. Naszym gościem jest Maciej Zagłoba-Zygler, menadżer kontraktujący wyjazdy zagraniczne do Afryki i na Bliski Wschód w sieci Rainbow Tours. Maciej jest również podróżnikiem, człowiekiem niezwykle ciekawym i człowiekiem, którego krwi w genotypie płynie turystyka, płynie ciekawość świata, zwiedzania świata, łączy tę pasję zawodową z swoją pasją prywatną. Rozmawiamy na kanale biznesowym, więc zaczniemy od pytania jak najbardziej biznesowego. Dlaczego tak drogo? Dlaczego, żeby wyjechać za granicę teraz na wakacje, a szczególnie do Afryki i na Bliski Wschód, trzeba aż tak dużo zapłacić w tym roku?
Ale nie jest drogo. To jest realny koszt w tej chwili, jaki każdy musi ponieść. Jak wiemy doskonale, ceny od pewnego czasu znacząco wzrosły. I to nie jest drogo. To jest realny koszt, jaki w tej chwili każdy ponosi.
No to co się składa na taki realny koszt? Co się składa na koszt wycieczki zagranicznej, na przykład takiej tygodniowej wycieczki lub dwutygodniowej? Trzymajmy się tego standardu, na przykład do Afryki lub na Bliski Wschód. Jak ten tort się układa kosztowy?
Przede wszystkim 3/4 kosztu to jest cena paliwa lotniczego. To jest pierwsza rzecz.
Ono poszło w górę ostatnio?
No, znacząco poszło w górę i niestety to spowodowało, że te ceny też poszybowały i dla niektórych może się wydawać, że rzeczywiście te ceny są bardzo, bardzo wysokie. Druga rzecz, drugi składnik to oczywiście zakwaterowanie, to jest ubezpieczenie i jakby to są trzy podstawowe elementy, które mieszczą się w cenie pakietu wycieczki turystycznej.
Rozumiem. I jak rozumiem, one wszystkie Poszły w górę w związku z pandemią, następnie wojną i to spowodowało również koszty inflacji.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Jeżeli chodzi o kierunki, dokąd wylatują Polacy.
No jakby tu tendencja jest wciąż ta sama, utrzymuje się na tym samym poziomie, czyli
Wymieńmy ten top the top.
Turcja, Grecja, Egipt, Hiszpania. To są takie cztery kierunki, gdzie Polacy w okresie, zwłaszcza lata, podróżują najczęściej i najwięcej.
Co takiego my kochamy w Turcji?
Przede wszystkim bardzo wysoki poziom hoteli, infrastruktura hotelowa na bardzo przyzwoitym poziomie, relatywnie jeszcze niskie ceny, piękne plaże, piękna pogoda. To jest to, czego my tutaj w Polsce nie mamy, a doskonale też wiemy, że ceny nad Bałtykiem są bardzo, bardzo wysokie, dlatego wielu z nas, chcąc i planując wakacje, udaje się między innymi do Turcji, bo tam koszta są zbliżone.
Pamiętam nie tylko z autopsji, że w Turcji zawsze było sporo turystów z Rosji. Czy wojna i te obostrzenia międzynarodowe, które zostały nałożone na Rosję w związku z napaścią Rosji na Ukrainę, widać również w ruchu turystycznym? Na przykład, czy w Turcji jest mniej Rosjan albo nie ma ich wcale? Zmieniła się może trochę struktura tych rosyjskich turystów, czy nie?
Jeżeli chodzi o takie destynacje jak Turcja, Emiraty Arabskie, Katar, Kuba, Dominikana, to są jakby kierunki, do których wciąż Rosjanie, turyści rosyjscy latają. Oczywiście w Turcji jest ich zdecydowanie mniej i biorąc pod uwagę zbliżający się sezon letni, tych turystów z Rosji będzie jeszcze mniej, czyli hotelarze tureccy bardzo się obawiają tego, no bo wiadomo, dla nich biznes z Rosji jest najważniejszy i stanowi 70%.
Aż 70%.
Dokładnie, więc dlatego to jest dla nich problem, ale oczywiście w dalszym ciągu ci Rosjanie tam przybywają i przybywać będą, bo wiadomo, że sytuacja polityczna jest jaka jest i jakby nie ma tu większych przeszkód w podróżowaniu.
Lat temu 5 czy 8 duża część tych rosyjskich turystów w Turcji to byli tacy zwykli Rosjanie. To byli Rosjanie, którzy może nie jakoś specjalnie wyróżniali się nie wiadomo jakim portfelem. Czy to się zmieniło po wybuchu wojny?
Oczywiście, że zmieniło, dlatego że tak jak powiedziałem na wstępie, te ceny znacząco też jakby wzrosły, w związku z czym nielicznych Rosjan w tej chwili też stać na to, aby polecieć okrężną trasą, za co też oczywiście muszą podwójnie zapłacić, udać się na wakacje do Turcji. Także w tej chwili Podróżują ci Rosjanie bardziej majętni, bardziej zamożni, bym powiedział.
Mhm. Jeżeli chodzi o podróżowanie Polaków, to ile dzisiaj? Ja wiem, że to jest trudno powiedzieć co do złotówki, nie o to chodzi, bo to nie jest oferta handlowa, tylko taka szacunkowa kwota, szacunkowy koszt. Ile dzisiaj rodzina, na przykład dwie osoby dorosłe i na przykład dwie osoby dorosłe i dwoje dzieci, muszą zapłacić za oczywiście wakacje w sezonie wakacyjnym, który już niebawem w Turcji, tygodniowe.
Myślę, że kwota może oscylować w granicach około 12 tysięcy złotych za 4 osoby.
Za cztery osoby 12, czyli
Tak. Na all inclusive, powiedzmy w czterogwiazdkowym hotelu.
jaki wzrost w stosunku do ubiegłego roku kosztu?
Wzrost kosztów, no może to być około 10-15%.
10-15%. Jak rozumiem, spowodowany tym, o czym rozmawialiśmy.
Dokładnie.
No dobrze, a zostawmy tę Turcję na chwilkę. Dlaczego Polacy pokochali Dubaj?
Z prostej przyczyny. Przede wszystkim chciałbym zauważyć, że w Dubaju kończy się ropa. Rząd doskonale o tym wie, doskonale sobie zdaje sprawę. Dlatego rząd i szejk Emiratów bardzo mocno inwestuje w tej chwili w turystykę, a to przekłada się również na wzrost zainteresowania ofertą turystyczną Dubaju. Każdego roku Dubaj otwiera nową atrakcję turystyczną. Więc to się też przekłada na wzrost zainteresowania ofertą. Piękne plaże, piękne hotele, dodam hotele na każdą kieszeń, bo większość też z nas myśli, że jak mówimy o Dubaju, że te ceny są bardzo, bardzo wysokie i nie są osiągalne, powiedzmy, dla Polaków, ale
No to ile kosztuje Dubaj?
powiedzmy trzygwiazdkowy hotel ze śniadaniami może kosztować około 4000 zł za tygodniowy pobyt.
W takim sezonie wakacyjnym? Tak?
Tak, tak.
Mhm. Rozumiem.
Mówimy o sezonie zimowym, bo sezon zimowy to jest jakby szczyt sezonu.
Mhm. O, w sezonie zimowym, a w sezonie letnim?
W sezonie letnim cena może spaść około 10%.
Rozumiem. No i te atrakcje, które są przygotowane do turystów, każdego roku inna. To jakie są atrakcje? Ty je widziałeś, wielokrotnie tam byłeś. Jesteś zapraszany na pokaz takich atrakcji przedsezonowych?
Tak, co roku bywam, co roku sprawdzam, weryfikuję, czy są to atrakcje godne polecenia i na przykład w tej chwili, jak wiemy, największą atrakcją turystyczną jest Burj Khalifa, najwyższy budynek na świecie, który w tej chwili mierzy około 800 metrów, natomiast już w planach jest wybudowanie wyższego budynku, Creek Tower.
Mhm.
On ma powstać za około rok czasu.
Będzie on mierzył około 1000 metrów, więc oni już planują, żeby wszystko było największe, najpiękniejsze, najszersze. Wszystko w Dubaju.
Co jeszcze mają największego oprócz 1000 metrów?
Diabelski młyn. Diabelski młyn, który powstał 2 lata temu. Największy diabelski młyn na świecie. Także również niedaleko Dubaju, w Ras Al Khaimah, czyli w sąsiednim Emiracie, jest również najdłuższy zipline na świecie. Czyli jakby tych atrakcji co roku jest bardzo, bardzo wiele i myślę, że każdy z polskich turystów znajdzie coś jakby i na swoją kieszeń, i dla siebie, i dla rodziny.
Jeżeli chodzi o Katar, ostatnio odbyła się wielka, nieprawdopodobna wręcz promocja Kataru przy okazji oczywiście mundialu. Wszyscy na świecie zobaczyli, jak Katar wygląda i w dużej mierze po to właśnie Katar zrobił mundial, żeby zapromować się turystycznie. To procentuje? Udało im się przyciągnąć turystę?
Udało się, jak najbardziej udało się. Jest to 100-procentowy sukces. Rzeczywiście Katar wypromował się tak, jak chciał, czyli Mistrzostwa Świata przełożyły się na turystykę. W tej chwili ilość odwiedzających turystów Katar jest bardzo, bardzo znacząca, bardzo duża, więc jakby to...
I co oni tam robią? Co oni tam mogą?
Katar jest bardzo małym państwem, więc generalnie tam jadą na odpoczynek w większej mierze, bo zabytków Katar nie posiada, więc głównie jeżdżą na wypoczynek, są piękne plaże, piękne hotele, podobnie tak jak w Dubaju.
No nie posiada. Rozumiem. Arabia Saudyjska. Czy ona się otwiera na turystów, czy nie? Czytałem taką analizę, że Arabia Saudyjska chce zrobić wszystko, żeby dogonić Dubaj i żeby przegonić Katar.
2 lata temu, zgadza się,
Czy to jest możliwe?
Rząd Arabii Saudyjskiej 2 lata temu zniósł całkowicie wizy dla obywateli wielu europejskich krajów, w tym również dla obywateli Polski. Byłem 1,5 roku temu, wizytowałem Arabię Saudyjską i jestem, powiem szczerze, jestem zachwycony Arabią Saudyjską, tym co oferuje. Niestety problemem aktualnie są wciąż bardzo wysokie ceny, dużo wyższe niż w sąsiednich Emiratach Arabskich czy Katarze i jest to aktualnie duży, duży problem. Problemem
To ile kosztuje Arabia Saudyjska? Na przykład, nie wiem, tydzień w Arabii Saudyjskiej.
może oscylować dla jednej osoby w okolicach 11-12 tysięcy za osobę przy tygodniowym trzygwiazdkowym jakby pobycie z trzygwiazdkowym hotelu.
Rozumiem. Czyli no, czteroosobowa rodzina 50 tysięcy. Cena zaporowa.
Może to być w tej chwili aktualnie. Ja myślę, że to jest kwestia czasu, kiedy te ceny powinny pójść w dół, bo jednak w tej chwili ściągany jest management z sąsiedniego Dubaju, który wie, jak robić biznes i tego managementu w Arabii Saudyjskiej lokalna społeczność, lokalni biznesmeni potrzebują.
A co oni robią w Arabii Saudyjskiej, żeby...
Po to, żeby wiedzieć, jak ten biznes robić, jak zachęcić turystów i przede wszystkim z jakimi cenami zachęcić turystę, żeby po prostu odwiedził ten całkowicie nowy dla nas, nieodkryty wciąż kraj.
I jest taka szansa, myślisz, że to się może powieść?
Myślę, że to jest kwestia 10 lat. Myślę, że to jest kwestia 10 lat, zanim Arabia Saudyjska dogoni Emiraty Arabskie, bo jednak wciąż tam brakuje infrastruktury turystycznej, a to jest jakby podstawa do tego, żeby turysta chciał przyjechać.
Czy turyści, którzy wybierają te kraje <clears throat> jako kierunek swoich wakacji, kierują się w jakikolwiek sposób myślą, nie wiem, o prawach człowieka, o tym, co się tyle mówi i tak dalej, czy po prostu traktują to, że chcą zobaczyć coś egzotycznego, innego i jakby ta świadomość gdzieś zostaje wyparta?
Oczywiście nie. Jest procent ludzi, którzy rzeczywiście patrzy na to. Patrzy na to i na przykład ostatnio słyszałem opinię, ja nie pojadę do Kataru, bo wiem, ile osób zginęło przy budowaniu stadionów. Więc wiem doskonale też, że takie opinie są, natomiast zdecydowana większość chce wypocząć, chce odwiedzić, zobaczyć i jakby zdecydowana większość jakby kieruje się jakby dokładnie.
Traktuje się taką ciekawostkowością. Kuba po Fidelu Castro. Czy Kuba po Fidelu Castro po pierwsze wciąż jest taką samą Kubą, którą znamy z czasów Fidela jeszcze, czyli czymś niezwykle egzotycznym, jakimś takim fragmentem komunistycznego, dziwnego świata, jeszcze częściowo z tymi starymi zabytkowymi klimatami z czasów, kiedy tam rządził Batista, czy to już jest kraj inny i zmienił się nie do poznania i goni zachodni świat?
I tak i nie. Zmienił się, bo widać wpływy amerykańskie. Te wpływy amerykańskie są coraz bardziej widoczne i w tej chwili jest dobry moment też, żeby tę Kubę odwiedzić, zobaczyć, odkryć, poznać jak najbardziej. Natomiast jak człowiek pojedzie w głąb kraju, to też gołym okiem widać wciąż jakby panującą biedę. Widać, że to jest wciąż ta Kuba, która była za czasów Fidela Castro. I
A to można sobie tak pojechać w głąb? Nie ma problemu?
można, natomiast też trzeba mieć jakby specjalne pozwolenia. Najlepiej udać się z przewodnikiem lokalnym, który wie, gdzie wejść, gdzie nie wolno wejść, bo jakby to są wciąż jakby rejony, do których no, warto wiedzieć, gdzie można, a gdzie nie, bo to jest też ważne.
Ta amerykanizacja Kuby, która teraz jest widoczna, na czym ona polega?
Przede wszystkim no, widać dużo amerykańskich firm, są McDonaldy, jest dużo, dużo innych amerykańskich restauracji. Widać, że ta Kuba się cywilizuje, powiedziałbym, tak? Oni poznają coś nowego, coś nowego przychodzi do nich, więc jakby to wszystko powoduje, że jakby też mentalność lokalnej społeczności trochę się zmienia, natomiast oni wciąż są tą biedną społecznością, gdzie mimo wszystko no, żyją w większości tylko z trzciny cukrowej, tak?
Rozumiem. A na Kubie drogo czy nie drogo?
Dla turysty?
Są ceny turystyczne, czyli zależy, jak na to patrzeć. Dla nas wciąż będzie tam tanio. Natomiast oczywiście ceny, które oni proponują turystom, mogą już jakby no nieco odbiegać od tych, od których my byśmy chcieli i byśmy oczekiwali, tak? Więc te ceny też wzrastają każdego roku, jak wszędzie.
Zanzibar. Przejdźmy teraz, przenieśmy się, tak sobie podróżujemy po świecie. Jeszcze zupełnie niedawno Mekka polskich celebrytów. To było w ogóle nie do pomyślenia, żeby celebryta nie był na Zanzibarze, nie zrobił sobie tam zdjęć, nie umieścił ich na Instagramie.
Zmienia się to.
Jak to wygląda dzisiaj?
Zmienia się. Ten trend się zmienił. W tej chwili bardzo duża ilość celebrytów odwiedza Dubaj, odwiedza również Oman, który również w tej chwili zyskuje bardzo, bardzo wiele. Także ten trend się zmienił i w tej chwili też zauważamy bardzo duży odsetek właśnie takich gwiazdorskich podróży właśnie do Emiratów Arabskich, do Omanu, ale również do Wietnamu. Także ten trend się nieco zmienił. Wydaje
A dlaczego porzucili celebryci?
mi się, że już jest taki przesyt pewny. Zanzibar nieodzownie od wielu, wielu lat był taką mekką celebrytów i w tej chwili jakby wydaje mi się, że to już jest taki przesyt. Ludzie już mają dosyć tego Zanzibaru. Nie zapominajmy, że w tej chwili jest całe mnóstwo innych, nowych, ciekawych, równie pięknych kierunków i warto odkrywać świat i myślę, że też tak celebryci postrzegają te wyjazdy, że trzeba coś nowego zobaczyć, pokazać, że ten Zanzibar już trochę się znudził, powiem wprost.
Czy jest taka tendencja, że jak celebryci, że tak powiem, założą parol na jakiś kierunek, tak, i zaczną w tych swoich social mediach bardzo mocno go promować, o tym mówić, go pokazywać, to rzeczywiście działa i przekłada się na wzrost zainteresowania?
Zawsze działa. To jest niczym magnes. Jeżeli celebryta wrzuci do social mediów film z Dubaju, innego kraju, oczywiście ma to przełożenie od razu na wzrost zainteresowania ofertą. Jest to zauważalne i dużo osób nawet jedzie dokładnie w te same miejsca, gdzie celebryta się fotografował, robił sobie sesję zdjęciową. To turyści bardzo często chcą jechać dokładnie w te same miejsca, zrobić zdjęcia w tych samych miejscach, więc powielają wiele sytuacji, wiele zdjęć i śledzą tych celebrytów i śledzą ich poczynania.
Izrael. To jest też ciągle, oczywiście to jest trochę inny rodzaj turystyki, bo turystyka pielgrzymkowa w dużej mierze, ale ciągle bardzo popularny wśród Polaków kierunek.
Dokładnie.
Czy te wydarzenia, które ostatnio widzieliśmy w Izraelu, czyli ogromne protesty społeczne oraz zaostrzenie sytuacji między Żydami a Arabami jakby po raz kolejny, tak? Nawet mówiło się o wybuchu kolejnej, trzeciej już intifady, czyli wojny religijnej pomiędzy Żydami i Arabami. Czy to ma wpływ na ruch turystyczny?
Oczywiście, że tak. Wszelkie tego typu niespokojne sytuacje, konflikty, akty terrorystyczne Wybuchy wulkanów. Wszystkie tego typu sytuacje mają przełożenie na turystykę. Oczywiście w tej chwili odnotowujemy też spadek, jeżeli chodzi o wyjazdy do Izraela, ale zawsze musimy szukać alternatywy, tak? Jeżeli nie możemy wjechać do Izraela, próbujemy w tej chwili przenieść operację do Jordanii.
I to chwyta? Jordania jest popularna?
I tak, Jordania staje się popularna. Nie zapominajmy, że jest tam piękna Akaba, jest Petra, jest słynna pustynia Wadi Rum. Więc jakby to są jakby takie rzeczy, takie magnes, który powoduje, że przyciąga turystów i oczywiście jeżeli nie można wjechać do Izraela, ludzie szukają czegoś zastępczego, bo chcą udać się na wakacje, nie chcą siedzieć w domach, tym bardziej nie zapominajmy, 2 lata po okresie pandemii wszyscy siedzieliśmy w domach pozamykani, więc jakby to spowodowało w tej chwili, że chcemy wyjeżdżać, mimo wyższych cen, chcemy wyjeżdżać, bo po prostu mamy dosyć siedzenia w domach. Także
No właśnie, pandemia i wojna. Jak pandemia i wojna zmieniły ruch turystyczny? Czy to, nie wiem, jest zauważalne jakoś, jakaś zmiana rzeczywiście taka znacząca, czy już wróciło wszystko do normy?
znacząca jest. I mówimy tutaj o pandemii. Tak jak powiedziałem, przez okres 2 lat byliśmy pozamykani, nie mogliśmy nigdzie podróżować, nie było żadnej swobody podróżowania, więc w tej chwili po tym okresie rzeczywiście Polacy ruszyli masowo na różnego typu wyjazdy. Mówię tutaj również o Polsce, jak i z zagranicy, ale rzeczywiście w tej chwili rok ubiegły był rekordowy, jeżeli chodzi o wyjazdy zagraniczne dla branży turystycznej, a szacujemy, że rok 2023 będzie jeszcze lepszy.
Czyli w przeciwieństwie do tego, co było w kinie, gdzie po pandemii nie wróciła ilość widzów do tej ilości sprzedpandemicznej, w dużej mierze wywołane jest to tym, że internet pozwala jakby te same doznania i te same oczekiwania widzom spełnić w domu przed monitorem. W turystyce to się nie stało.
Nie, na szczęście nie. Także oczywiście internet odgrywa bardzo znaczącą rolę. Ludzie czytają opinie, zasięgają opinii. Oczywiście te trendy się nie zmieniły i gdziekolwiek Polacy się wybierają, zawsze zasięgają rad w internecie i to jest jakby niezmienne. Natomiast chcą zobaczyć to na żywo, chcą poczuć, dotknąć, posmakować. To wszystko w tej chwili się dzieje i z tego oczywiście się bardzo, bardzo cieszymy, bo ilość Polaków wyjeżdżających z każdym rokiem wzrasta i miejmy nadzieję, że kolejny rok będzie dużo, dużo lepszy.
Kontraktujecie też polskie hotele?
Tak, oczywiście wymogła to na nas pandemia, która zablokowała nas całkowicie, jeżeli chodzi o wyjazdy zagraniczne. Przypomnę, nie mogliśmy wysłać ani jednego czarteru, lotniska były pozamykane, a dodatkowo restrykcje, które były wprowadzone w poszczególnych krajach, spowodowały, że Operacyjnie byliśmy całkowicie zablokowani, no i oczywiście alternatywnie musieliśmy wymyślić plan B. No i rozpoczęliśmy kontraktowanie obiektów na terenie Polski, nad morzem, nad jeziorami i w górach. No i oczywiście mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że to był strzał w dziesiątkę.
Że Polacy kochają jeździć również po Polsce. To nie musi być Dubaj, to nie musi być Oman ani Jordania, to może być Sopot, to może być Łódź, w której teraz jesteśmy.
Absolutnie nie. Absolutnie nie. Może być.
<clears throat> I to mogą być krótsze wyjazdy, a nie muszą być nie wiadomo jak.
Tak jest. To wyjazdy weekendowe przede wszystkim też mają się dobrze i tu też zauważamy, że Polacy bardzo często rezerwują właśnie od piątku do niedzieli.
Na czym polega praca kogoś takiego jak Ty w takiej firmie zajmującego się kontraktowaniem tych hoteli i tych kierunków turystycznych Afryka, Bliski Wschód?
W pierwszej kolejności wyszukuję obiekty czy hotele, z którymi potencjalnie moglibyśmy nawiązać współpracę.
W jaki sposób ich wyszukujesz?
Wyszukuję również lokalne firmy, z którymi będziemy współpracować, które będą nam organizowały i zapewniały cały serwis na miejscu. Jak wyszukuję? Oczywiście no, mamy pewne nasze wytyczne, którymi się kierujemy. Wiadomo, że w Egipcie dwugwiazdkowy hotel w ogóle nie wchodzi w grę, że nie wchodzą w hotele w grę również bez oferty all inclusive. Są pewne standardy, do których Polacy się przyzwyczaili i które są trendy, których nie zmienimy już.
Na przykład?
Polak, no mówię, Polak w Egipcie to musi mieć zapewnione all inclusive, minimum czterogwiazdkowy hotel na plaży i to są trendy, które utrzymują się niezmiennie i którymi się kierujemy przy wyborze obiektów, między innymi w Egipcie.
Później jedziesz na miejsce i go oglądasz przed tym, zanim tam pojadą turyści?
Oczywiście oglądam ten obiekt, zwiedzam jakby całą infrastrukturę, odwiedzam, rozmawiam z managementem, z zarządem hotelu, no i oczywiście negocjuję warunki plus ceny, bo to jest jakby z naszego punktu widzenia najistotniejsze, no i oczywiście potem finalizujemy to odpowiednim kontraktem.
I to jest z reguły kontrakt wieloletni czy jednoroczny?
Powiem na przykładzie Turcji. 2 lata temu, przed okresem pandemii, kontraktowałem, no to podpisywałem kontrakty 3-4-letnie. Natomiast niestety pandemia i wojna spowodowały, że niestety mieliśmy problemy na naszej drodze, ponieważ większość hoteli nie zgadzała się na te podpisane już wcześniej warunki, no i niestety to powodowało też, że musieliśmy renegocjować warunki raz jeszcze, tak, cenowe.
Rozumiem. Jeżeli chodzi o nowe kierunki, to nie wiem, jest jeszcze w stanie w ogóle świat zaskoczyć jakoś tą branżę turystyczną i znaleźć?
Myślę, że tak.
Co takiego nowego udało Wam się znaleźć w ciągu ostatnich na przykład miesięcy czy lat?
Myślę, że tak. Tak jak powiedziałem, będzie to Senegal, będzie to Senegal.
Do tej pory do Senegalu, jak rozumiem, nie lataliśmy turystycznie.
Lataliśmy i latamy do sąsiedniej Gambii, która cieszy się bardzo dużym powodzeniem. Natomiast Senegal, była kolonia francuska, cieszy się zainteresowaniem właśnie wśród Francuzów. Natomiast myślę, że też znajdzie uznanie wśród polskich turystów. Senegal, będzie to Arabia Saudyjska, będzie to Oman. Także to są jakby kierunki nowe, nieodkryte.
Gdzie trzeba wypuścić celebrytów na przykład z selfie stickami, tak, i czekać na żniwa.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Maciej Zagłoba-Zygler, to nazwisko Zagłoba-Zygler to jest nazwisko w świecie, w branży turystycznej bardzo znane, bo twój dziadek był podróżnikiem i to nie byle jakim, takim lokalnym, krajowym, ale przetarł szlaki i to mocno.
I mamy dwa szlaki turystyczne w Borach Tucholskich.
Macie dwa szlaki turystyczne imieniem Zagłoby Zyglera.
<laughs>
Ty jeszcze masz jakąś taką radość i lubisz podróżować prywatnie, czy to zawodowe, że tak powiem, bytowanie w 100% tobie wystarczy?
Podróżowałem od małego, także śmieję się, że urodziłem się w podróży i rzeczywiście to odziedziczyłem po dziadku, po rodzicach, z którymi podróżuję do dzisiaj. No i rzeczywiście każdego roku staram się podróżować, ale staram się również bardzo dużo chodzić po górach, zdobywać szczyty, bo to w tej chwili na najbliższe lata mam taki cel, żeby zdobyć jak najwięcej górskich szczytów i myślę, że to zrealizuję.
Co teraz masz w planach? Gdzie teraz jedziesz?
Za 3 dni lecę do Gwatemali w celu <laughs> wiadomym.
W celu?
Oczywiście dwa tygodnie spędzę w górach. Gwatemala stoi wulkanami, że tak powiem, więc jakby będę chodził po wulkanach, będę spał pod namiotem i bardzo się z tego cieszę, bo zdobędę również najwyższy szczyt Gwatemali.
To są czynne, aktywne wulkany?
To jest właśnie wulkan, który nazywa się Tajumulco, znajduje się prawie na 4000 metrów.
To są wulkany cały czas aktywne?
Tak, dokładnie.
No to Macieju, uważaj, powodzenia.
<laughs> Dzięki.
Dziękujemy bardzo za tą bardzo ciekawą rozmowę przybliżającą nam meandry zmian w ruchu turystycznym i dziękujemy obiektowi Focus Hotel Łódź, który dzisiaj nas tutaj gościł, i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.